W tym wydaniu G L C News porozmawiamy o abolicji podatkowej, czyli o tym, jak nasz ustawodawca chce skłonić nas do przyznania się do pieniędzy, których nie opodatkowaliśmy przed laty. Przejściowy ryczałt od dochodu. Tak w nieco pokrętny sposób nazywa się nowe, niezwykle interesujące rozwiązanie podatkowe, które nasz rząd szykuje dla polskich podatników. Mowa tutaj o bardzo szczególnej instytucji, jaką jest abolicja podatkowa. Abolicja podatkowa, czyli są podatki, ale nie musimy ich płacić. Dla kogo jest to rozwiązanie? No, proponowane przepisy będą wpływały na wszystkich tych, którzy wcześniej nie przyznali się do tego, że zarobili. Jeżeli osiągnęliśmy jakieś przychody, dochody, ale jakoś nie chciało nam się ich wykazywać i nie przyznaliśmy się do tego, a przez to ich nie opodatkowaliśmy, to na razie jest fajne. Ale wszyscy musimy pamiętać, że ciąży nad nami widmo sankcji. I to sankcji, no, całkiem solidnych i całkiem poważnych, bowiem jeżeli ktoś jednak dowie się, a przez kogoś rozumiem oczywiście naszą administrację skarbową, jeżeli ta administracja skarbowa przyjdzie do nas na kontrolę, na postępowanie i znajdzie u nas pieniądze zaszyte w materacu albo zgromadzone na rachunku spółki offshore'owej, takie wiecie, w Panamie, na Wyspach Marshalla, Wyspach Dziewiczych czy w innych rajach podatkowych, to to, co u nas znajdą, normalnie opodatkowują sankcją aż siedemdziesiąt pięć procent podatku. No efekt jest taki, że ci, którzy wcześniej popełnili złe decyzje, zarobili, osiągnęli dochody, a nie przyznali się do nich, no raczej siedzą cicho i się nie wychylają, odkreślając kolejne dni w kalendarzu, licząc na przedawnienie zobowiązania podatkowego. No ale wiadomo, stres rośnie im bliżej jesteśmy tego przedawnienia, bo tym większa szansa, że ktoś jednak zauważy, że na przykład zarabiamy tysiąc pięćset, a kupiliśmy sobie nowego Mercedesa. Sąsiedzi bywają przecież bardzo życzliwi. Odpowiedzią na strach wszystkich tych, którzy wcześniej nie ujawnili swoich dochodów, a teraz jednak bardzo chcieliby to zrobić, tylko powstrzymuje ich przed tym ta sankcyjna ogromna stawka podatku, jest właśnie to nowe rozwiązanie, ten przejściowy ryczałt od dochodów. Nasz ustawodawca, czy na razie jeszcze projektodawca, bo wszystko jest w sferze marzeń, mówi tak. Jeżeli, drogi podatniku, nie przyznałeś się, ale wiesz, że popełniłeś błąd i chciałbyś teraz jednak wyspowiadać się z tych, no, nieujawnionych twoich dochodów, my ci na to pozwolimy i co więcej, Pozwolimy Ci nie zapłacić tego wysokiego podatku. No, może nie, że nie zapłacisz wcale, ale zapłacisz go dużo mniej. To nowe rozwiązanie przewiduje bowiem, że jeżeli ujawnimy nasze dochody, zapłacimy podatek w stawce zaledwie osiem procent. No osiem a siedemdziesiąt pięć, no to wiadomo, że różnica jest spora. Co więcej, jeżeli wcześniej kombinowaliśmy z rezydencją podatkową i udawaliśmy, że jesteśmy rezydentem właśnie jakiegoś raju podatkowego albo innego kraju, który korzystnie opodatkowuje nasze dochody, a teraz przyznamy się do tego, że jednak Polska to jest nasz kraj rezydencji, to wtedy podatek tej stawce niby osiem procent zapłacimy tylko od jednej czwartej wartości tego majątku. No czyli można powiedzieć, że nagle opodatkowujemy tylko dwa procent tego, co wcześniej wyprowadziliśmy za granicę naszego kraju. Rozwiązanie może być dla sporej ilości osób kuszące. Na wnioski i na prawo do spowiedzi przyjdzie nam jeszcze troszeczkę poczekać. Te wnioski będzie można było skła-, będzie można składać dopiero od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego i będzie to szansa jedna na całe życie. To nie jest żart. Generalnie przepisy mówią o tym, że raz na całe życie możemy się wyspowiadać, więc kto chce skorzystać, niech skorzysta. Oczywiście trzeba będzie złożyć wniosek. No i ten wniosek, tak szczerze, nie będzie tani, bo opłata od wniosku będzie wynosić jeden procent naszego dochodu do opodatkowania. Znaczy można powiedzieć, że do dziewięciu procent nam wzrasta stawka, z tym zastrzeżeniem, że maksymalna opłata za wniosek to trzydzieści tysięcy, więc dla tych najbogatszych, którzy rzeczywiście zgromadzili ogromny majątek gdzieś tam poza terytorium kraju, to nie będzie miało to szczególnego znaczenia. No, podatnicy muszą oczywiście poprawnie obliczyć, ile tego dochodu wcześniej zachęcili, żeby go później opodatkować. To wcale nie jest tak łatwe do obliczenia, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać, w związku z czym i tutaj nasz ustawodawca proponuje ciekawe rozwiązanie, jakim jest stworzenie specjalnej rady do spraw repatriacji kapitału, która będzie oceniać wnioski osób, które będą chciały się przyznać. Czyli jeżeli taka osoba nie będzie pewna co do tego, ile tego podatku jej wyjdzie, tego dochodu ma, będzie chciała skorzystać z pomocy, będzie mogła zasięgnąć opinii tej rady. Co ciekawe, jeżeli złoży wniosek za pośrednictwem pełnomocnika, którym no chyba po raz pierwszy w naszych regulacjach będzie mógł być wyłącznie doradca podatkowy, wówczas taka ocena tego wniosku przez radę będzie całkowicie anonimowa. Czyli generalnie będziemy mogli się bez konsekwencji w razie czego z pomysłu wycofać.
On musi być jakiś haczyk, prawda? Tym haczykiem jest cena. Wedle pierwszych założeń złożenie takiego wniosku o opinię tej rady to będzie wydatek rzędu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Nie mało. Ale ponownie, jeżeli okazuje się, że na kontach w raju podatkowym mamy dużo tych zer, myślę, że będzie to opłata, którą warto będzie ponieść. Cóż, na razie te przepisy są jeszcze w sferze marzeń. Cóż więc nam pozostaje? Oprócz oczywiście trzymania kciuków za to, żeby regulacje weszły w życie. Po pierwsze, wewnętrzny rachunek sumienia. Zweryfikowanie, ile mamy tego dochodu nieujawnionego, wstępne sprawdzenie kwoty należnego stąd podatku, a kiedy już nowe przepisy wejdą w życie, skorzystanie z możliwości złożenia wniosku do spraw Rady do spraw repatriacji kapitału. Oczywiście za pośrednictwem doradcy podatkowego ta anonimowość będzie ważna. Później zapłata należnego stąd podatku, ale pamiętajmy, osiem, a nie siedemdziesiąt pięć procent. No i wreszcie, jak skończymy wszystkie formalności, no to czas na tego drinka z palemką na Bahamach, ale już teraz oficjalnie i za nasze opodatkowane pieniądze. Bartosz Kubista, to było G L C News. Dziękuję.